Hej, ziomki, ja jestem Olga, witam was w pierwszym odcinku Survival Games. Od razu nie zapomnę, że zrobię taki odcinek, że parę słów o mnie i chciałam jeszcze coś zrobić, ale zapomniałam, bo nie mogę znaleźć kartki z tym. Być może wspomnę o tym później. Dobra, jesteśmy już na mapce. W ogóle jak mam dużo kasy, 24.
No, dużo, dużo.
Ej, już się zaczęło!
No, zaczęło się dawno.
O Boże, ja jem. Nie ma czasu zjeść.
No to smacznego.
Dziękuję. Są mądrzy ludzie. Ładnie się odzywają.
Ej, gdzie jesteś? Chodź, chodź ze mną.
Nie wiem, gdzie ty jesteś. Ja jestem ślepa.
Jesteś ślepa. O nie, za 5 sekund koniec czasu ochrony.
Boże, masz przed sobą skrzynkę pełną. <laughs> Idziesz dalej. Uwaga, tam jest jakiś gościu.
Bardzo, bardzo cię przycina.
No to co ja ci na to poradzę? Dobra, zabiłam gościówę. <laughs> Nie wiem, dlaczego tak mówię, ale okej. I dostałam tutaj nową...
O, duża skrzynia.
Kurde, wszystko zabrał.
Masz miecz?
Zabrał mi. Nie, nie mam. <laughs> Nie mam.
To spoko. Ej, nie bij mnie.
<laughs> A to nie ja.
Tak, tak, na pewno nie ja. O nie.
No właśnie, nie ja. No właśnie, nie ty.
O, świnka.
Jeśli ja teraz zginę, to jestem po prostu magia. To jestem po prostu magia, słyszałeś? Tak, dobrze słyszałeś? A, on ma ogień, ej! A, a, a! Ej, ja go zabiłam. O Boże, mam pół serduszka.
A ja właśnie...
Adron, pomocy.
No.
A!
Nie, właśnie tu klepię gościa. O, jest.
To klep go, byleby do mnie nie przyszedł.
Nie, nie przyjdzie już.
<laughs> O kurde, obrudziłam się.
Na pewno już nie przyjdzie, odechce mu się.
Już mu się pewnie dawno odechciało. Ej, chcesz dobrą zabawę?
Nie, nie.
A masz?
Nie mam strzału.
A nie wiem, to ja ci dam dobrą zabawę. Ja też nie mam strzał, ale przyda ci się.
Jestem na spawnie.
Okej, zaraz tam przyjdę, tylko na razie czyszczę ekwipunek. To chcesz tą dobrą zabawę, czy nie? Bo nie wiem, czy ją wyrzucać.
Nie, nie chcę. Nie, nie chcę, mówię ci.
Spoko, spoko. O Boże, jak ja mam dużo tego. Mięsa.
A.
Ja mówię...
To życzę smacznego.
<laughs> Dzięki, kurde. Jesteś miły, wiesz?
O, siema.
No kur... Cze.
O, tu są, tu patrz ile skrzynek.
Ale dużo skrzynek.
No właśnie.
To jest moja.
No i tak to nic nie było.
Sio. Było.
Gra się kończy za 16 minut.
Gdzie ty to widzisz? Na czacie?
No.
Spoko, no wiesz, że ja mam ten... Nic nie napisałam na czacie.
O, nagrywam.
Ja cię, ale ty ślepy jesteś. Jak można było?
Nie, ja wchodzę na drzewo.
Super, no to miłej wspinaczki życzę.
Dziękuję.
Proszę bardzo.
O nie.
Hej, ziom, witaj w moim klubie. Czekaj.
Ciekawe, gdzie są pozostali.
Nie mam pojęcia. No może na mnie poczekasz, co? Ja tu obczajam skrzynki. <gasps> Jaki ty ślepy jesteś, dlaczego ja gram z takim ślepym?
Nie, ja idę na statek. Tam będzie...
Ja mam losowe itemy, mam ender skrzynkę. A przechodziłeś koło niej.
No. No ale ja chcę na statek. Tam jest zawsze najwięcej itów.
Ty jesteś dziwny jakiś. Czemu ja z tobą gram?
Bo nie masz z kim.
No, uwierz, że mam.
Nie, nic na statku nie ma. Chyba. O, jednak jest. Ile skrzynek. Ło, jeszcze nic nie zabrane.
Mam 5 koksów.
To gratuluję.
Brawo ja.
O, mam dobrą zabawę.
Fajnie.
O, mam dwa diamenty i dwa patyki.
Serio? Ja mam 2 patyki.
No, teraz ino crafting znaleźć.
Ja też mam 2 patyki. Widzę crafting.
Ty idziesz... O, jest. Gdzie crafting?
Na statku.
Gdzie?
Na statku!
O, tutaj, o. O, o.
No nie tu, poza statkiem. Znaczy no. W sensie, że jak jedziesz na statek, to tam masz crafting.
Gdzie? Jestem ślepy.
No właśnie widzę. <laughs> Ja jem. A widzisz, jak jem? Może przynajmniej to widzisz.
No, widzę. No, a gdzie jest ten crafting?
No tutaj. Jak tam idziesz, tam jesteś w wodzie, to tutaj jest crafting. Jak ty tu wesz...
Gdzie?
No ja cię ślepy jesteś.
Gdzie? Jestem bardzo ślepy.
Jak można być tak ślepym?
No nie widzę.
<laughs> Jesteś chyba jedyny. Jak ty tam weszłeś?
A, ma się oczywiście
Już tam weszłam.
haksy.
A ty jesteś haksy.
Nie.
Dupa haksy. Będziesz mi tu zaraz o haksach mówił, ja cię za to przyznam. Taki trolling z ciebie, co? Niby? Niby? Bo się na Skype'ie nazywasz trolling, to z ciebie trolling jest?
Nie. Akurat się na Skype'ie nie nazywam trolling.
Tak, ale chciałam, żebyś się nazywał. Mam pytanie, dlaczego ty jesteś taki ślepy? Tu masz crafting.
Gdzie?
No, na statku.
Weź mi ten. Skakaj po nim.
Nie widzisz, że zabijam krowę, dostałam skórę. Chcesz skórę? Masz skórę, przyda ci się, bo jesteś cały goły.
Nie, nie.
<laughs>
Ale pojazd.
Co nie?
Nie bój się, już to opróżniłem.
Nie, tam były rzeczy. O, to jest spawn.
Te, które ja... No. Bardzo blisko. No gdzie są pozostali?
Patrz, tu masz crafting, geniuszu. Na spawnie.
Gdzie? To? O, to.
Wow!
Mam diaksowy miecz.
A ja widzę creepera.
Wow. Co?
A ja widzę creepera. <laughs> Ja widzę creepera. Ładny creeper. O kurde, za blisko, za blisko. <laughs> Patrz pan, ja widzę creepera. Mam pomysł. <laughs> To jest dobre. Trzy. Okej. A! Za dużo utyw. Enderperła, enderperła, mam enderperłę. Perłę, pełrę.
Pełrę.
Pełrę. Jest. Polska język trudno być.
Ej, dobra, na Andy jakiegoś.
Już? Zaczęło?
No.
Aha, to trzeba było mi od razu mówić, kurde. Ej, czekaj, no broń mnie! Ej, sorry.
Ej, nie bij mnie. Dobra, teraz się bijemy.
Nie, czekaj, zostaw mnie na razie. Ja muszę obczaić ity. Jest tu gdzieś crafting?
Dobra, ja też muszę się zregenerować. Dobra.
A da się to wygrać we dwójkę?
Nie, nie da się.
No i, a jest tu gdzieś crafting? Ja bym sobie zrobiła z...
Nie ma. Nie ma craftingu.
Zgadnij, gdzie jestem.
No to mogę cię zabić.
Nie. Dobra! Kurde! Dobra!